Siema, uwaga, wracam na YouTube'a. XD żart, nigdzie nie wracam, możliwe, że po tym filmie znowu nie będzie mnie parę lat, ale dobra, nieważne. Witajcie w grze Dostań bana na zawsze za nic Star Planet. Oto tutorial, jak robić SG, czyli skin glitch, czyli ubrania, które zmieniają kolor zależnie od tego, jaki mamy aktualnie kolor skóry. Po pierwsze XD myślałem, że każdy to umie i to jest znane od jakiegoś 2K17, ale jednak nie i ogólnie to robienie rzeczy SG ze sklepu jest bez sensu, bo nie zmienia to ich wartości, ale i tak wam pokażę, bo ten sposób, którym zrobię to w sklepie, można też robić na unikatach z pakietów, więc jak ktoś nie szanuje pieniędzy i kupi VIPa na rok albo pakiet Diamond, to będzie mógł użyć tego sposobu, żeby mieć unikaty SG, a one już są dość cenne. Dobra, bierzemy sobie dowolne ubranie, ja wezmę se koszulkę drip, bo do mojej Movistarki przyszła renta i mnie stać, więc bierzemy sobie ten kolor konkretny, ogólnie niby może być inny, ale mi działa tylko na tym. I ustawiamy wszystkie kolory na ten jeden konkretny. Teraz w Cheat Engine zmieniamy 4 bytes na string i wpisujemy 0x i ten kod koloru. Robimy to tyle razy, ile mamy kolorów danego ubrania. Teraz zaznaczamy wszystko i wklejamy na dół i zmieniamy to wszystko na skin color. Teraz po prostu zapisujemy, usuwamy ubranie z koszyka, zmieniamy stronę i wracamy. I jak widać, ubranie jest teraz SG, kupię to i zmienię parę razy skina, żebyście mogli zobaczyć. I oto jest tutorial, jak robić skin glitch. Teraz dajcie mi spokój i nie spamcie mi więcej w DM-ach na MSP, bo nie mam zamiaru odpisywać, no chyba że chcecie dać mi pozdra i do ładowania VIP, to wtedy okinara.